Tam są lepsze rzeczy, ważniejsze. Tam są chyba wszystkie cinderbloki nawet.
Okej.
Uważaj na zedy, bo cię biją.
LOL. O kurwa.
To jest kurwa.
Nic, usunęli baraki. I się schowałem koło kopo. Haha, kogoś odjebałem.
No dobra, trochę tego jest. Zacznę chyba od save'ów. No.
Jak ci usunęli baraki?
Normalnie. Chyba Trojana trafiłem. Oj, szybko, szybko, szybko.
Zobacz, ile hotwire kitów jest.
Oj, chłopak ma pecha. No, Trojan. Haha, dzięki. Kluczyk, kluczyk. Dziękuję.
O fuck, straciłem przytomność.
Przy halce Z cię nie powinny bić.
No były poza bazą. Mam ich lawa. <laughs> To ilu jest ich tutaj? Trojan?
Jockey.
No, hmm. Czemu nie mogę stołować? Nie mogę stołować ich z samolotu, o co chodzi? No nic, dobra.
<laughs> Kurwa. Już do mnie strzelają?
Chyba wiem, czy ja to szopa.
Czy ja?
Rajkiego.
Woohoo!
Skąd tak myślisz?
Skąd?
Rozwaliłem samolot.
On kopiował? No bo całkiem możliwe, bo strasznie dużo tego jest. Poza tym niektóre rzeczy się nie stakują, także możliwe, że ktoś kopiował tutaj.
Kurwa, nie mam krwi.
A to, że kopiował, to już trochę bardzo nieładnie.
<laughs>
<laughs>
Coś ty zrobił?
Wziąłem ich...
Lawa.
Nie, rozwaliłem... Yy, chciałem odlecieć z Su, to mnie strzelali do mnie po kabinie. Yy, I co? No i... Nie udało mi... No i strzelali we mnie, ja straciłem przytomność, więc nie udało mi się za dobrze wystartować. Robiłem w drzewo, rozwaliłem samolot. A ja mam tysiąc teraz krwi, teraz i sobie biegnę. <laughs> Yy, Kluczki do lawa też stracili, bo wypierdoliłem je gdzieś. Jak mnie zestrzelili. Ale straciłem dwa i pół tysiąca humanity, no.
Ile masz?
cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt.
Na minusie?
Na plusie. <laughs> O, biorą lawa. <laughs>
Znowu byłeś zbyt pazerny.
Oj tam, oj tam. No chciałem stołować i spieprzyć lawem.
Czyli mówię, byłeś zbyt pazerny.
Oj tam, oj tam. Nie, pazerny byłbym, jakbym chciał wyrwać im do bazy i zrobić większy show.
Ale że ja nie mogłem go stołować, to się dziwię.
Weź to z tego, co jest koło Helki. Zabieraj.
<laughs> Gdzieś sobie jeżdżą lawem.
Słyszysz?
No, zbieram to właśnie.
To może wrócę do nich teraz. Więc tak sobie jeżdżą. Nie mam nic do stracenia. Tysiąc życia. Może rowerek sobie zrobię.
No już powinienem wstać już. No,
Ale że wiedział, że to ja.
Było napisane.
Tak? A ja nie miałem, ja widziałem tylko, że Trojan został zabity.
Nie było, nie było. A może widział cię, wiesz? Bo wtedy jest napis przez chwilę.
Dobra, Helka już jest pełna.
Nie, nie ma. Nie, spróbuję jeszcze raz wejść teraz do ich bazy.
kurde mać, no. To spakuj Shiro save, co?
Poczekaj.
I Malino.
Znaczy sorry, Malina.
Muszę strzelać. Jaki był kod do tego sejfu?
dziewięć dziewięć trzy trzy.
Kurwa, straciłem przytomność. Zombiaki mnie gryzą. Ja pierdolę!
Czekaj, już idę ci pomóc.
Stary, musisz mnie szybko zabloodbagować. Zginąłem. Tak.
Dobra, ja stąd spieprzam.
Ta, spieprzaj, pojedź do bazy, wyładuj to i po drodze mnie gdzieś zgarniesz i...
A ktoś cię zabił?
E, zombiak.
Mhm. Pff. Ciota.
Jaka spina od razu, ja pierdzielę.
Co, wyzywają cię, Shiru?
No.
Co, bo bez życia sobie nie radzi? Pohamuj się, kurwa. <laughs> Wstrzymam się pohamować.
Koki pisze do ciebie, do ciebie pohamuj się trochę, Shiru.
No, nie mam pojęcia, powinien do swojego opisać. Och, straciłem przytomność.
A co on płacze, że ktoś mu na bazę na...
No, że go zabiłem, no płaczę, no Jezu, tej...
On płacze za coś innego. On płacze to, co czerwony mu zrobił wczoraj.
No to mam to w dupie, co mam zrobić czerwony, tak?
Nie zrobił nic, co jest nie w regulaminie, nie? I teraz jest przez to, wiesz, to tak jak nam rozpierdalają helki.
Skąd oni kurwa wiedzą, że akurat ktoś u nas jest w bazie? Może jesteśmy w zupełnie innym miejscu.
<laughs>
Dawaj Madur, dawaj, bo tu jest sporo tego.
Przecież był... Ja pierdolę, ty za bachor. Nie to, już nie odpisuję, bo nie ma sensu.
Ty już doleciałeś, yy, Zegarek?
A, ląduje. Daj na... Może auto zawisie? Nieważne.
Płaczą, płaczą. Jeszcze tamten napisał pohamuj przez C H, no. Zostawili otwartą bazę. O kurczę.
Ale jaka spina od razu.
<laughs> Otwarta baza i chuj.
Jaka, jakie to jest dziecko.
Teraz muszę... Teraz cel jest taki. Znaleźć krew. <laughs>
A co, ty dalej tam jesteś w tej bazie?
No teraz sobie wszedłem. Oni gdzieś polecieli lawem.
Może do naszej bazy jadą.
Więc ja bym tak chuja zrobił.
O, jest Abrams. I M L R S-a mają. No w... Ej, na włączonych światłach, to może go nie zamknęli.
No, nie słyszysz, że pyta, czy już Jetta rozjebałeś?
<laughs>
A ty go zajebałeś w bazie, tak?
Nie, on był poza bazą.
No dobra, no ale był tam gdzieś.
Tak.
No to chuj on się pluje, że atakujemy, jak nikogo tam nie ma, kurwa. Ja sam siedziałem w bazie, jak mnie tłukli czołgiem, a potem kurwa przylecieli jeszcze jakąś helką. Więc o co mu chodzi?
A poza tym wczoraj jak wjechaliśmy do ich bazy, to przecież ten jeden kopo był na pewno. Za tym.
Kurde, muszę krew znaleźć. Ej, mają, mają otwartego M L R S-a. Mogę go brać?
Tak.
No tak, jeśli jest otwarty.
Print screen.
Zrób prina właśnie.
E, Shadowplaya mam.
Ja non stop robię printy.
No.
A, tylko...
Wyjedź go sprzedać.
E, tylko nie będę jak wyjechać. Mm.
Rozjeb bramę.
Czy, jak? Przecież rozjebię inne rzeczy tutaj jeszcze.
Bramę masz prawo rozpierdolić. Print screen i...
Ale M L R S-em?
Jak? No ja roz, rozkurwić za dużo. Zobacz, czy tam gdzieś nie mają jakichś ładunków.
Wiesz co, wolę nie strzelać z M L R S-a, wiesz? Zresztą tracę przytomność, także...
No ten ich kolega chyba Rajko rzeczywiście kopiuje, no to bo tyle rzeczy to jeszcze...
Dobra, muszę, muszę najpierw znaleźć krew, wiecie? Jezu, kogoś spina poślady tej, kurwa mać.
Ja pierdzielę.
Nic, szukam czegoś do picia, jakąś krew, tylko... O, kurwa.
Ty Modur, to musisz na drugi raz tutaj nam przynieść painkillerów od cholery, bo...
Kurwa, macie jakąś krew? O, może tu? Kurwa, też nie. Fuck.
Dobra, zamykaj helkę. Kto ma klucz?
Ja.
Dobra, gdzie, gdzie się
Ty jesteś trupem.
Tak.
zrobiło?
Dobra, ja się wyciszam.
O. Mm.